Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry, kochanemu Państwu. Dzisiaj jestem silny, zwarty i gotowy, żeby Państwu opisać, nakreślić stan w naszej piłce po mundialu. Oczywiście zawody trwają cały czas, ogórki poodpadały. Oczywiście nie tylko my, ale inne zespoły, no, dużo lepsze od nas już zostały wyeliminowane. Została ósemka najlepszych, zobaczymy co dalej. Natomiast u nas, jak to u nas, ledwo odpadliśmy, już zaczęło się piekiełko. Przed mundialem Don Mateo wziął na stronę Don Roberto. Jeśli wyleziecie z grupy, ja nagrodzę was kopertą. W tej kopercie będzie szmalec, gdy jesteśmy już przy kasie. Będzie w niej trzydzieści baniek, może więcej. Pasi? Pasi. Wyszli z grupy, dali ciała, chociaż dokonane dzieło. Niespodzianie, dziwnym trafem zmiękła rura Don Mateo, bo gdy dali dupy z grupy, sztab i gracze zgodnym chórem rozpoczęli natychmiast na niedźwiedziu dzielić skórę. O udziały w obietnicy, by zagmatwać całą sprawę, za łby wzięli się podobno Don Roberto z Don Czesławem, zaś Mateo wyszedł rakiem z kopertowej motywacji, nos mu nagle się wydłużył i odmówił afirmacji. Żeby była pełna jasność, wybić z tyłka trzeba pasem. Pomysł sam, iż Don Mateo dać miał grajkom ekstra kasę, a piłkarze naiwniacy. Stąd nauka dla młodzieży, że takiemu pacjentowi jak Mateo się nie wierzy. Tak jest, szanowni państwo. siódmego grudnia dzisiaj, środa, imieniny obchodzą Ambroży i Marcin oraz Agaton, Ambrozja, Atenodor, Eutychian, Józefa, Marcisław, Ni-, Ninomysł, Polikarp, Sabin, Siemirat, Urban i Zdziemił. Wszystkiego najlepszego kochanemu Państwu, mojemu obchodzącemu i wszystkim, i moim cudownym patronom. Bardzo Państwu dziękuję, bardzo, bez przerwy o Was myślę. Już mi czasu nie, nie starcza, żeby <laughs> na co innego. I przysłowie na dzisiaj. Święty Ambro-, Ambroży zimy przysporzy. Zobaczymy. I, no i, no i tak, cytat dnia jest dzisiaj taki. Porządek trzeba robić. Nieporządek robi się sam. Tadeusz Kotarbiński to wymyślił i to jest genialne. Rzeczywiście. Burdel trzeba ogarnąć. Drodzy Państwo, kłaniam się serdecznie. Do zobaczenia. Do jutra. Miło, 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 było miło. Pa.